Gdzieś tam jakieś granice trzeba zachować zaciętości w grze. Bardzo to proszę w imieniu wszystkich zawodników, również kawalerów, ponieważ najważniejsze jest zdrowie, żebyśmy tutaj wszyscy uśmiechnięci po ich chodzili, chociaż bardzo pewnie zmęczeni. Proszę Państwa, i tak, skład drużyny kawalerów 24. meczu Kawalerowie Żonaci. Piotr Szpakowski, brawa dla Piotra. Marian Szpakowski, Andrzej Pras, Bartosz Sawicki, Karol Ochlak, Łukasz Pędyk, Kamil Wiśniewski, Kamil Urbański, Przemysław Dąbrowski, Dawid Zadura, Patryk Leśniewski, Dawid Gorczyca, Wiesław Chmarzyński, Dawid Kwiatkowski, Patryk Rumiński, Mateusz Szpakowski, Dawid Maliszewski, Paweł Szpakowski, Michał Targalski, Mateusz Dębiński i Bartek Wolicki. Także skład, słuchajcie, szeroka ławka i w ogóle u kawalerów, no u żonatych troszkę gorzej, ale tym bardziej myślę duże brawa dla wszystkich zawodników. I tak, w składzie żonatych wystąpił dzisiaj Sebastian Rowiński, Mirosław Ochlak, Adrian Urbański, Stanisław Ochlak, Dariusz Urbański, Radosław Targalski, Dariusz Sławiński, Daniel Dam, Zenon Dąbrowski, Waldemar Dąbrowski, Dariusz Dąbrowski, Jacek Elger, Kazimierz Dębieński i Dawid Kwiatkowski. Drodzy zawodnicy, szanowni Państwo, myślę, że czas rozpocząć mecz. W związku z tym teraz pan sędzia Janusz Kozłowski zaprowadzi zawodników na środek. Ja zapraszam również na środek pana wójta, pana prezesa i sołtysa, który trzyma w tej chwili puchar już tak na przynętę. Zapraszam wszystkich Państwa na środek. Tam będzie honorowe rozpoczęcie meczu i po prostu życzymy wszystkim no cóż, połamania nóg i wygranej. Zobaczymy, jak to. Ja będę w czasie meczu Państwa informował o tym, jak to wygląda i o tym, co będzie się działo w trakcie meczu, bo w trakcie, proszę Państwa, meczu będziemy różne rzeczy jeszcze robili. Tutaj pan Rysiek jest bardzo ważną osobą, która czuwa nad sprawnym przebiegiem całej imprezy. Ja będę Państwa informował, co w jakiej godzinie się będzie działo, również jakie mamy plany. Myślę, że w drobnych odstępstwach od tego czasu wszystko zrealizujemy. Także jeszcze raz duże brawa dla zawodników i zapraszamy na boisko.